Wicemarszałek Sejmu Małgorzata Kidawa-Błońska była gościem spotkania z mieszkańcami Dębicy. Nam chodzi o to, żeby porozmawiać, podyskutować, pokazać, że potrafimy rozmawiać, przekonywać się, słuchać, mówiła wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej. A tematów do rozmów i nurtujących spraw nie brakowało.
Co zrobić, żeby opozycja w wyborach poszła razem, dlatego że ludzie chcieliby zmiany, a wiedzą, że tylko wspólny start w wyborach daje te szanse. Chcieliby mieć pewność, że jeżeli będą podejmowane jakieś ważne ustawy, będą z nimi konsultowane. Chcą wiedzieć, że jest program próby walki z inflacją i także chcą, żeby poważnie porozmawiać o edukacji i odzyskać silną pozycję Polski w Europie. Jesteśmy w trakcie, a właściwie tą pierwszą akcję tysiąca spotkań dziś kończymy, dlatego że ten etap, ten miesiąc jazdy po Polsce robiony przez moich kolegów i przeze mnie był bardzo intensywny. Mieliśmy po kilkadziesiąt spotkań i muszę powiedzieć, że one są bardzo ważne, te spotkania. One są, to nie są wielkie wiece, to są spotkania w mniejszym gronie, ale one dają szansę normalnej rozmowy, bo ona, jeżeli jest wiec, to bardzo trudno rozmawiać. A nam chodzi o to, żeby porozmawiać, podyskutować, pokazać, że potrafimy rozmawiać, przekonywać się, słuchać. Także dla mnie te spotkania są bardzo wartościowe. Poza tym pokazują jedną rzecz, że coś się w Polsce zmieniło, że ludzie są coraz bardziej odważni, widzą złe rzeczy, widzą to, co się dzieje, mają swoje uwagi i to już nie jest tak, jak było jeszcze parę miesięcy temu, jednak i wojna w Ukrainie, inflacja i ta straszna inflacja, o której się dzisiaj dowiedzieliśmy, wysokie ceny powodują, że ludzie zaczynają patrzeć na to z dużym niepokojem i oczekują, że władze będą sprawowały osoby odpowiedzialne.
My będziemy rozmawiać zawsze, a dzisiaj jesteśmy w Dębicy i myślę, że to będzie ważne spotkanie o tym, co Polaków interesuje, ale i o tym, co Polaków boli. Dzisiaj mamy ogłoszoną inflację, ona jest bardzo wysoka. Ten temat jest niezwykle ważny. Nie kończymy. My rozmawiamy każdego dnia i rozmawiać będziemy po pierwszego lipca, w lipcu, w sierpniu i do końca każdego tygodnia jesteśmy gotowi rozmawiać z Polakami. Bez tego, bez wejściówek, bez różnych rzeczy o ich problemach. W Dębicy zawsze chętnie wszyscy przyjeżdżają. Jesteśmy w Wiluszówce, tam gdzie był Penderecki, pani marszałek Kidawa-Błońska zajmuje się kulturą. Myślę, że to w Dębicy ważne miejsce. I na pewno wszyscy będą zadowoleni ze spotkania, bo głównym gościem jest pani marszałek Kidawa-Błońska. Także liczymy na miłe spotkanie, liczymy na to, że dębiczanie będą z nami rozmawiali dzisiaj i każdego dnia. Jesteśmy do waszej dyspozycji.
Trzeba rozmawiać, ale myślę, że tutaj udział pani marszałek Kidawy-Błońskiej jest znakomitym połączeniem tego, co nas otacza, czyli tej inflacji, drożyzny i tak dalej, dlatego że nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że dziadkiem pani marszałek jest premier Stanisław Grabski, który w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku walczył z tą inflacją i zrobił to skutecznie. I myślę, że warto, gdyby ja sam spróbuję zapytać panią marszałek o tę przeszłość, żebyśmy dzisiaj pamiętali, ile to kosztowało przed stu laty Polaków, ta walka z inflacją, żeby, że nie jest to zadanie łatwe, jakie skutki wywołuje to, że ktoś do takiego stanu, do takiej inflacji drożyzny doprowadza. I to jest symboliczne. To pytanie, które pan zadaje, obecność pani marszałek jest takim, jest takim klamrą spinającą to, co przed stu laty w Polsce się również działo, dzieje się dzisiaj i my Polacy po prostu niczego żeśmy się tak naprawdę nie nauczyli. Drugi raz będziemy, drugi, może trzeci raz w historii to przerabiać. Szkoda.
Rozmowa z mieszkańcami Dębicy wpisała się w ogólnopolską akcję Koalicji Obywatelskiej Tysiąc spotkań. Porozmawiajmy nie tylko o polityce. Wydarzenie zorganizowano w ogrodzie hotelu Willa Wiluszówka.